Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć na amerykańskiej mapie. W dzisiejszym odcinku, tak jak już wcześniej mówiłem, lecimy sobie ze sprzedażą, czyli tak, w pierwszej kolejności leci rzepak i jajka w, w listopadzie, w grudniu leci jęczmień i, jęczmień i słoma, a reszta będzie szła w późniejszym czasie. Dobra, musimy sobie zaznaczyć teraz, gdzie możemy sprzedać sobie rzepak w najlepszej cenie. Yy, yy, olejarnia by miała, dawała chyba najlepszą cenę. Nie będę się pociągiem bawił z taką ilością, tylko damy do olejarni chyba. Chociaż nie, targ rolny jest w dobrej cenie. A nie, terminal transportowy jeszcze lepszą cenę daje, więc zaznaczymy sobie to. Yy, gdzie to mamy jechać? Czekajcie. Zaznaczyłem czy nie zaznaczyłem? Zaznaczyłem. To gdzie, czemu nie widzę tego? Kurde, gdzie to jest? czterysta metrów od nas. A tutaj, dobra. Więc wyjeżdżamy sobie na drogę i objeżdżamy dookoła, yy, żeby dojechać do tego, yy, do tego terminala przeładunkowego. A jajka zaraz zobaczymy, gdzie będziemy mogli sprzedać w dobrej cenie. <clears throat> Ja Was oczywiście na samym starcie jeszcze chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodoba i że chętnie go obejrzycie i pomożecie w rozwoju kanału. Więc lecimy sobie z tematem. Yy, mamy do sprzedania troszkę w tym sezonie, więc no powinniśmy dobrze zarobić. Mam nadzieję, że może na jakieś pole styknie albo coś, więc zobaczymy, jak to wszystko, yy, jak to wszystko się skończy, zakończy. No mamy tutaj z dwie, yy, z dwie te, z dwie przyczepy słomy. Yy, belek słomy mamy do sprzedania, więc no zawsze to jakiś plus. Zawsze, yy, zawsze na plus, nie na minus, więc będziemy sobie też ze słomą działać. Będę chciał, możliwe, że coś kupić do słomy albo coś, zobaczymy jeszcze. Na razie o tym nie myślę, na razie zobaczymy, ile się uda pieniędzy uzbierać. Jakichś kokosów raczej nie będzie, ale może jakoś w miarę wyjdziemy na tym wszystkim, że uda się coś dokupić, bo najlepiej, aby nam się udało dokupić pole, bo wtedy będziemy mieli więcej plonów do sprzedaży, a tak to będziemy mieli problem ze sprzedażą, bo no bo nie będzie co sprzedawać tak naprawdę. Dobra, więc podjeżdżamy tutaj, sprzedajemy.
I lecimy sobie dalej z tematem, z dalszymi pracami. Jak sprzedamy wszystko w tym, w tym odcinku, no to będziemy lecieć sobie już, szykować się pod siewy. Na pewno będzie dużo kukurydzy pod kiszonkę i będę chciał zakupić... A właśnie, zobaczmy, czy mamy coś ciekawego na przecenie. dwieście trzydzieści koni, ma jakiś wariant czy nie? Nie, ma tylko konfigurację kół. O, ten by był fajny, sto dwadzieścia tysięcy, nawet tyle pieniędzy nie będę miał na pewno, więc on odpada. Dobra, zarobiliśmy trzynaście tysięcy trzysta. Lecę sobie teraz przesiąść się do John Deere'a. Sprzedamy sobie jajka John Deere'kiem, bo muszę załadować sobie palety na lawetę i pojedziemy sobie, <clears throat> przepraszam, dodałem z tą chrypą zawsze. Pojedziemy sobie później już ze słomą i z jęczmieniem. No mam nadzieję, że w miarę fajnie się obrobię, że nie będzie jakiś bardzo długi ten odcineczek, nie będzie żadnych cięć ani nic, więc yy, no tak wygląda na ten moment ta sytuacja. A i zajechałem mu drogę. A i kurde, mam pod górkę ciężko. A bo on już też jest uszkodzony, będę musiał jechać do sklepu, tam do serwisu i naprawić go, bo no już jest dosyć słabawy, więc muszę go, będę musiał go naprawić. On ma też swoje lata, więc nic dziwnego. Będę, będę, będzie trzeba po prostu o niego zadbać troszkę. Yy, tu sobie zaraz zjedziemy. Po, ja jadę prosto pod y, silos i przesiadam się do John Deere'a, żeby móc działać dalej. Yy, może za, możliwe, że za miesiąc yy, sprzedamy sobie już krowy, ale chyba jeszcze za wcześnie będzie. Yy, bo żeby one były w pełni, do, yy, miały pełną dojrzałość płciową, tylko chcę, żeby miały, bo, no bo wiem, że wtedy mają dobrą cenę i nie ma sensu ich chyba dłużej chować, z tego co ja zauważyłem, tylko od razu sprzedawać. Tylko że na, no na razie nie będziemy sprzedawać wywożąc, tylko no, bo nie stać mnie na zakupy przyczep, tylko po prostu będziemy zamawiać handlarza, żeby nam, od nas kupił. Yy, dobra. No i będę chciał niedługim czasem postawić też przyczep, postawić też sobie, yy, no co ja miałem mówić, no odpowiesz się. Yy, Będę chciał też postawić yy, na, u siebie na farmie tą, yy, fa, tą oborę dla krów, ty, tylko żeby można było produkować mleko, no bo fajnie, fajne to jest, wszystko fajnie, ale no niestety no nie możemy produkować mleka, to jest troszkę, yy, to, tego troszkę szkoda, no ale gdzieś sobie postawimy, no jeśli by się udało dokupić jakieś większe pole, no to któreś pole będę mógł poświęcić, a tak to nie jestem w stanie na razie nic poświęcić, bo mamy za mało pól. Dobra, muszę sobie przerzucić na obciążnik, odpiąć obciążnik tutaj, bo muszę przyczepę podpiąć. Dobra, obracamy.
Fajny. Ciekaw jestem, co on robi, że takie, jak jest takie tu, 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 tu. Ciekaw jestem, co on wtedy robi. Yy, czy dobija ciśnienie jakieś, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, jadę sobie, tylko tak, czekajcie, zobaczymy, gdzie możemy, gdzie najlepsza cena będzie sprzedaży tych jajek. Bo jeśli by była w targu rolnym, to przewiezę sobie na yy, widłach, bo nie będzie sensu po prostu bawić się z innymi rzeczami. Dobra, jajka. Hmm. Fabryka konserw niby, no ale to jest... Nie no, pojedziemy na targ rolny, bo szkoda czasu marnować. A na targu rolnym wcale słabej ceny nie dają, więc sprzedamy w targu rolnym i... A i za bardzo. Co jest? Halo? To jest, kurde. No co jest? Zacięło mi widły. Zapadły się pod mapę, ja pierdzielę. Serio? Giants, serio? Ja pierdzielę, muszę resetować widły. I teraz jeszcze... Tur też mi się zapadł, no kurde. Nie no, to jest śmieszne, dobra, widzimy się za sekundę. Dobra, jestem z powrotem. Yy, uda, udało się to odbugować, no wiadomo, w ten sposób, że zresetowałem. No ale ważne, że się udało w ogóle wydostać te widły, bo że się nie zbugowało coś i nie zapadły się całkowicie pod mapę, że się ich nie dało wyciągnąć. Więc to już jest duży plus. Dobra, tysiąc yy, litrów jaj. No, no muszę po jednej palecie niestety wozić, bo widzę, że bo, się, bo je wtedy stuknąłem i one się źle ustawiły. Więc muszę je podwieźć sobie tutaj ręcznie. I zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy tutaj sprzedaży tych jajek. Yy, ile paleta kosztuje, bo wcześniej było tysiąc osiemset. pięć tysięcy sto, no, czyli tysiąc osiemset kilogramów jest, tysiąc osiemset litrów jest. tysiąc jajek, tysiąc osiemset litrów chyba. Na to wychodzi. Yy, bo, no bo tak by przynajmniej to, na to by mi to podawało, ale jak wychodzi, no to nie wiem. Zobaczymy, ciekaw jestem efektu końcowego sprzedania wszystkich plonów w tym, tym razem. Przecież sobie zobaczę, ile tu pisze na tej palecie. No, tysiąc sztuk. No nie wiem, jak to, jak to jest, ile litrów, więc nie będę wnikał. No jajek jest trochę, więc jest dobrze. Więc dziesięć tysięcy za jajka weźmiemy. No więc to jest mega dobra kasa. Na pewno będę chciał później, w późniejszym czasie postawić większy kurnik, żeby móc y, lepiej zarabiać na tych kurach. Bo wiadomo, że no, ten mały kurnik, no on jest dobry, ale na start. Dobra, więc mamy już dwadzieścia cztery tysiące prawie. Yy, ja robię cięcie.
I przewijamy czas do kolejnego miesiąca, bo będę potrzebował, potrzebuję teraz grudzień, żeby móc działać dalej. Dobra, mamy kolejny dzień. Jadę po słomę i lecimy sobie na handlarza zwierzętami. On jest tutaj w centrum, więc jest blisko, to jest dobry plus. Więc to już jest duży plus, bo nie mamy bardzo daleko, sześćset, sześćset metrów. W linii prostej to jest chyba. No ale zawsze to do przodu. Więc sprzedamy sobie tę słomę. Zobaczymy, ile uda się zarobić. Nie zostawiam na razie nic dla siebie, no bo nie mam jeszcze, nie mam jeszcze obory, która by wymagała słomy. Więc, a poza tym, no nie ma sensu e, zbytnio trzymać słomy, jeśli nie mamy rozrzutnika obornika. No bo po co tak naprawdę? Dobra, troszkę, troszkę byśmy podnieśli sobie e, tura i lecimy sobie na ten targ rolny. Gdzie on dokładnie jest? Więc jak my tu musimy jechać? W prawo, no po, po drugiej stronie sklepu, więc jest spoko. Więc wyjeżdżamy tutaj i lecimy sobie yy, na sklep, więc tu prosta droga. Yy, I tak, ogarniemy sobie to. Yy, pojedziemy z jęczmieniem. No z jęczmieniem musimy zrobić dwa kursy, nie wiem jeszcze gdzie, więc to się okaże tak naprawdę. Ciekaw jestem, ile mamy tutaj, ile? pięćdziesiąt tysięcy litrów. No więc pięćdziesiąt tysięcy litrów to powinniśmy mieć coś blisko yy, ośmiu tysięcy, siedmiu, siedem i pół, coś takiego. Zobaczymy dokładnie, jak sprzedam, no ale coś zawsze. Więc kolejne pieniądze będą. Mamy dwadzieścia trzy tysiące, powinniśmy mieć koło trzydziestu tysięcy. No efekt końcowy powinien być coś koło sześćdziesięciu tysięcy. No niestety na pole nas żadnej nie będzie stać. To jest najgorsze. No więc, ale yy, teraz po tych żniwach, to znaczy żniwach, no zasiejemy jedno pole przy, yy, o, yy, dla kur, sorga, prawdopodobnie. Resztą, z resztą lecimy wszystko w kiszonkę. Te największe pola wszystkie w kiszonkę idą. Bo żeby nam nie brakło dla kur po prostu zboża, to, musi, to muszę sobie przypilnować, a reszta leci wszystko w kiszonkę. Kiszonki mogę zostawić tylko tyle, co na przyczepie, myślę. Wystarczy mi, więc pełną przyczepę sobie zostawię, wysypę ją gdzieś w okolicach naszego, naszych krów i resztę sobie wszystko sprzedam. Tylko że no ze sprzedażą będę miał ten minus. Czekajcie, muszę sobie teraz pokombinować, jak to odpiąć pasy. A, i sprzedało samo. Dobra. Więc jest super. I lecimy sobie z następnymi rzeczami. No to ja mówiłem, siedem i pół tysiąca za belę. Jeszcze mam, będę miał niecałą może przyczepę drugą, więc zawsze to coś do przodu będziemy. I leć, będziemy lecieć sobie z tematem siewów tak naprawdę już, yy, uprawy pola, pól pod, orkę, pod siew i siewów, więc będę musiał wypożyczyć znowu siewnik punktowy, żeby móc w ogóle siać. No ale to już, to już mi wiem, że mi się odrobi, bo pójdziemy sobie później, teraz będziemy mieli więcej pól z kiszonką, więc y, też będzie inaczej troszkę to działało, bo y, będziemy mogli sobie więcej tak naprawdę zarobić, no bo będziemy, wypożyczymy ten kombajn, ale za to będziemy więcej zarobimy na tej kiszonce. Tylko nie wiem, czy nie będę musiał po prostu sprzedać tego silosu, który mamy i y, pobrałem chyba, jak się nie mylę, z modów silosy, y, takie większe, więc postawimy jeden taki wielki, najlepiej jakbym znalazł taki z plecami, tylko nie wiem, czy mi się uda znaleźć taki z plecami, a i zachwyciłem turem. Y, nie wiem, czy mi się uda znaleźć taki z plecami, y, bo one są najłatwiejsze do ubijania tak naprawdę, bo podwalamy do, w, tam, w jedną stronę i to jest wszystko, co potrzebujemy umieć. I są no, dużo łatwiejsze i szybsze w obsłudze. Dobra, ja muszę sobie podcofać tam. Załączymy sobie... Oj, za ostro, za, byłem przełamany trochę. No, ładuj, ładuj. Dobra, mamy wszystko załadowane. Yy, ja sobie bym sobie zapiął. Czemu nie widać pasów? Nie wiem, czy są zapięte te pasy. No ale mniejsza o to, jedziemy jeszcze tam, chyba dwie belki mi zostały, tylko prawdopodobnie nie zmieszczę, bo dziesięć belek się mieści na raz. Więc yy, będę musiał nabić na widły jedną. No ale to nie problem. Jedną czy dwie? Dwie chyba będę musiał nabić na widły. Więc weźmiemy na widłach resztę, co nam zostanie i yy, pojedziemy na tego handlarza. Więc ja już mogę sobie w sumie rozchylić widły, bo na pewno będę potrzebował... No właśnie, o tym mówiłem. Nie wiem, czy nie będę musiał rozładować tych belek i jeszcze raz załadować, bo widzę, że coś się tutaj... Aha, już wiem, jak to działa. Tylko że ja bym chciał sterować nie przyczepą. Dobra, już wiem, jak to działa. Yy, tylko ja bym chciał sterować sobie yy, turem. Czemu nie mogę? Będę musiał odpiąć chyba przyczepę. Dobra, czekajcie. I teraz zapnijmy pasy. Ja i tak będę musiał rozładow- rozładować chyba jeszcze raz tą przyczepę. Odepnę sobie i...
Dobra, to niech mi się odepnie, a ja sobie załaduję na widły te belki, bo widzę, że jest problem z obsługą y, tura, jak jest y, podpięta ta przyczepa, bo coś się po prostu steruje tylko przyczepą, nie mogę sterować y, turem, tylko przyczepą mogę. Dobra, niżej i lecimy sobie do przodu i jedziemy. Ogień. Więc to mamy załadowane i tak naprawdę z głowy. Teraz zostanie nam tylko y, sprzedaż jęczmienia jeszcze. No fajnie by było, aby śnieg położył się w końcu na tym, a nie woda. Bo cały czas mamy na razie wodę na drodze. Y, więc no fajnie by było zobaczyć ten śnieg, bo jeszcze wam nie pokazywałem śniegu na tej y, serii. Ogólnie w, na tym, w tym farmingu. Więc zobaczycie, zobaczylibyście sobie, jak, jak fajnie się odbija y, wszystko na śniegu. No mega ładnie jest zrobione to akurat. Co jest niedopracowane, to jest, ale... Aha. Fajnie, że belki są nieprzytwierdzone do przyczepy. <laughs> Mniejsza o to. No troszkę to jest... No wiem, że troszkę oszukuję gierkę, ale nie lubię po prostu ładować belek. Ani kostek, ani belek widłami, więc no przepraszam was za to bardzo, ale niestety no nie będę męczył się, bo to ma mi sprawiać przyjemność ta gra, a nie yy, denerwować, żebym się denerwował, więc dlatego tak robię. Yy, I będziemy działać sobie dalej ze sprzedażą. Później, w późniejszym czasie oczywiście w czerwcu sprzedamy sobie tą kiszonkę. I wtedy możliwe, że jak już sprzedamy kiszonkę, bo na razie nie będę chyba nic kupował, chyba żeby się coś trafiło na promocji, zaraz zresztą obczaimy promocję. Jeśli by się trafiło coś na promocji, no to oczywiście kupię coś, jakby było coś, co mi jest potrzebne, no to kupię na promocji, no bo jak najbardziej się opłaci. Dobra, bym sobie tutaj rozładował. Dobra. I którym się wyładowywało? Y chyba. Nie. Tak, i X. To jest kurde. No ja chcę się pozbyć tego. Halo. O co chodzi? Czekajcie chwilę. A, potrzebowałem drugi raz nacisnąć Y. Okej. Dobra, muszę sobie cofnąć i teraz z wideł się pozbyć tego. Więc muszę odpiąć przyczepę i zrzucić z wideł.
Dobra. Yy, więc mamy trzydzieści dziewięć tysięcy na ten moment. Jak najbardziej spoko, spoko kasa. Ja sobie zjadę tym ciągnikiem już później. Yy, przesiadamy się do tego ciągnika i ładujemy jęczmień. Yy, soja, kukurydza, ryż, pszenica, jęczmień. Więc ładujemy pełną przyczepę jęczmienia, a teraz zobaczmy sobie, gdzie możemy sprzedać jęczmień w dobrej cenie. Yy, najlepsza cena. Młyn zbożowy chyba. Albo targ rolny. Młyn zbożowy jest bliżej i jedna mniej... A nie... No. Tak, tak, dobra. Gdybyśmy mogli lecieć na młyn zbożowy. Yy, gdzie to jest? A, czyli troszkę za kawałek za naszym, yy, no, yy, kurde, handlarzem zwierzętami, więc spoko. Yy, moment tam oblecimy. Nie wiem, czy to nie jest dłuższa trochę trasa jak tamta, co jeździ-, jechali, jechałem ze słomą, ale zobaczymy. No powiem wam tak, mamy pełną przyczepę, czekajcie, przykryję ją sobie, bo sypie śnieg, żeby mi odebrali to zboże. Ym, szkoda, powiem wam, że ciekawe, czy, y, y, oni, jakby była taka, y, w-, takie coś, że no, zwracają uwagę na wilgotność zboża i w ogóle na wil-, wilgotność plonów, no to by było dosyć ciekawe, tak samo jak i cena zależna od, y, na przykład zawartości oleju w rzepaku. No to by było naprawdę dosyć ciekawe i bym, no, wiem, że ciężkie do zrealizowania, myślę, że dla nich by było, dla Giantsu, ale myślę, że do zrobienia. Więc ciekaw jestem, jakby to rozwiązali. Słuchajcie, ja bym sobie zrobił tylko screena, żeby, żeby mieć coś na miniaturkę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i nie wiem jak dla was, ale dla mnie dźwięki są mega spoko. Kurde, czemu ja mam czterdzieści tylko F P S-ów? Co jest? Ale tylko w kabinie, bo poza kabiną mam git F P S, a w kabinie gdzieś spadają. Nie wiem, zawsze tak było. Nie wiem dlaczego. Tego wam nie powiem. Dobra, i to mamy tu po lewej. Mamy dziewiętnaście tysięcy sześćset, no. Powinniśmy wziąć ponad dwadzieścia tysięcy za tą, za, za sprzedaż tego jęczmienia. Więc powinno być dosyć spoko. <clears throat> Dobra. Tutaj jest sprzedaż, ok. Wjeżdżamy i wyładowujemy. No niestety ta przyczepa strasznie długo się podnosi, więc chwilę schodzi, zanim ona rozładuje. Nawet, że to idzie. Ile zarobimy? No ponad dwadzieścia tysięcy powinniśmy zarobić.
Dobra, dwadzieścia, prawie dwa tysiące. No i tam jeszcze mamy chyba ze siedem? Nie, dziewięć tysięcy chyba jeszcze litrów, jak się nie mylę. Więc powinniśmy jeszcze dosyć dużo zarobić. A, bo tu mam ten pomad na dziesięć ustawiony. E, więc tam jeszcze powinniśmy mieć dosyć sporo w, w silosie, więc będzie dosyć spoko kasa. sześćdziesiąt, myślę, że siedemdziesiąt tysięcy łącznie będziemy mieli. E, a obczajmy sobie jeszcze, czekajcie, bym podkręcił tylko tempomat. A, odpiąłem sobie przyczepę, fajnie. Złe przyciski, niestety. E, niestety odpiąłem sobie przyczepę. No, że muszę sprawdzić sobie, żebym ciągnął na pewno za sobą. E, zobaczmy szybko sobie. No na promocjach nie ma nic niestety. Więc szkoda, bo tak powiem szczerze. No mega ładna jest ta przyczepa. No i to jak na moje wystarczająco na ten moment dla nas. No dwadzieścia tysięcy litrów na jedną przyczepę, no to jest spoko. Któregoś razu po prostu kupimy drugą taką przyczepę pod kiszonkę, pod takie rzeczy, żebyśmy mieli dwie przyczepy. No i będziemy działać sobie na, dwie, na, dwa, na dwóch przyczepach. No i myślę, że wtedy już wtedy już będzie wystarczająco. No na, raczej nie, be, nie będzie tutaj, będzie ciężko tutaj o jakieś ogromne y, pola, takie rzeczy, no bo jednak tutaj jest dosyć, dosyć duże zróżnicowanie terenu i dużo drzew. No musiałbym je powycinać. No nie wiem, może w następnym odcinku yy, byśmy się zajęli wycinką kilku drzew wokół działki. Wypożyczył, aj, wypożyczyłbym sobie yy, ten rębak, byśmy mogli te drzewa tutaj pościnać. Yy, zawsze to by była kasa. Yy, raczej bym chciał rębak, yy, wióry zrobić, więc moglibyśmy troszkę tych drzew pościnać. No bo nie oszukujmy się, yy, wokół dziewięć tysięcy czterysta. Wokół domu tak tyle drzew, no można by było przerzedzić je troszkę, że tak powiem. Więc zobaczymy, pomyślimy jeszcze nad tym. Może się, może się na to skuszę, więc lecę sobie z tym jęczmieniem jeszcze i na tym kończymy dzisiejszy odcineczek, żeby móc w następnym odcinku już działać z czymś innym. Możliwe, żebym bym przewinął tak, żeby był, leżał śnieg i takie zimowe, zimowa wycinka drzew. No i nie wiem, może byśmy zrobili tak, że po prostu bym wziął, yy, no to na lawecie woził drzewo, tylko że wiem, że na wiórach raczej byśmy więcej zarobili, tylko kwestia, ile bym zapłacił za wypożyczenie rębaka. Bo jeśli bardzo dużo, no to nie ma sensu yy, tracić pieniędzy, yy, jeśli praktycznie nic na tym nie zarobimy, więc no musiałbym kilka takich przyczep sprzedać. Yy, w sumie obczajmy sobie na szybkiego. Nie wiem, czy wióry, wióry, wióry. Deski. Myślę, żebym nic nie walnął.
Gdzie są wióry? Yy, zrębki są. tysiąc sześćset za tysiąc litrów? Wow, niezła cena z-, jak za zrębki. tysiąc sześćset za tysiąc litrów to jest dobra cena, naprawdę. Więc yy, moglibyśmy mega dużo zarobić na tym tak naprawdę. tysiąc sześćset, no nie, ta, za taką przyczepę byśmy mieli blisko czterdzieści, trzydzieści parę tysięcy. Jakieś trzydzieści sześć tysięcy yy, byśmy mieli, więc no niezła, niezła by była cena, tylko że musiałbym wycinać w czasie, gdzie jest najlepsza cena. Wycinać, że bym musiał, więc zobaczymy. Kiedy jest najlepsza cena? W styczniu, akurat za miesiąc byśmy mogli wycinać. O tysiąc sześćset trzydzieści pięć, no nie można by było narzekać na taką cenę. Więc myślę, że się pokuszę. Ile, yy, czekajcie, zobaczymy ile efekt końcowy naszych yy, siedemdziesiąt dwa tysiące. A ile by nas kosztowało wypożyczenie jeszcze rębaka? Czekajcie, belowanie, rośliny okopowe, tu jest leśnictwo, rębaki. Rębak sto dziesięć tysięcy, taki niewielki. A ile by nas kosztowało wypożyczenie? pięć tysięcy sześćset. No bezproblemowo możemy to zrobić, więc e, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcineczek po-, spodobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i zapraszam was oczywiście na resztę moich filmów. Trzymajcie się, cześć!